Wyobraź sobie miejsce, które powstało tylko dla Ciebie, gdzie komfort spotyka się z technologią, a styl z codziennym relaksem. Ten fotel to więcej niż siedzisko, to osobista strefa komfortu, która dopasowuje się do Ciebie. Dostępny w dwóch wyrafinowanych odsłonach: klasycznej, czarnej skórze naturalnej, która przyciąga wzrok i jest łatwa w pielęgnacji, oraz w szarej tkaninie typu Vogue, miękkiej, przyjemnej w dotyku, a jednocześnie odpornej na codzienne użytkowanie. W uniwersalnej szarości. Fotel wykonany został z najwyższą dbałością o detale. Na boku wbudowano port USB, co sprawia, że Twój telefon lub tablet zawsze będą w zasięgu i zawsze naładowany bez potrzeby wstawania. Bardzo praktyczna funkcja obrotowa oraz dwa niezależne silniki, które pozwalają sterować oparciem i podnóżkiem osobno, dając Ci pełną kontrolę nad pozycją. Siedzisz, półleżysz, leżysz. To Ty decydujesz. Chcesz szybko wrócić do pozycji wyjściowej? Nie ma sprawy. Jeden przycisk, reset i gotowe. Nowoczesna, czarna podstawa nie tylko stabilizuje fotel, ale nadaje mu także eleganckiego, współczesnego charakteru. Pasuje wszędzie, do salonu, sypialni czy gabinetu. Ten fotel to idealny wybór na chwilę z książką, wieczorem z ulubionym serialem, czy po prostu momentu dla siebie. To on dopasuje się do Ciebie.